Cześć, siemaneczko, jestem Kuba i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy po raz kolejny dwa fajne teksturpaki do P V P. Ogólnie z tego, co zauważyłem, to właśnie filmy z teksturpakami na moim kanale przyjmują się świetnie i generują one jak na mój kanał ogromne wyświetlenia dla mnie, e, co jest też fajne. E, a teksturpaki dzisiaj pojawiają się dlatego, że na karcie społeczności zagłosowaliście w ankiecie na Minecrafta. E, Duża większość z was, bo chyba ponad siedemdziesiąt procent na ten moment, jak to nagrywam, siedemdziesiąt procent z was zagłosowało, że chciałoby zobaczyć na, jako następny film Minecrafta, więc wlatuje Minecraft. E, żaden serwer nie startował teraz, więc po prostu no, tak to bym nagrał start serwera, a to, że żaden serwer nie startował, to sobie to odpuściłem i stwierdziłem, że po raz kolejny wam wrzucę teksturpaki. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. No i co, już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Siemano!
Watch out for the snakes. Watch out for the snakes, yeah. Watch out for the snakes. Watch out for the snakes, yeah. Watch out for the copying what I do every time. They wanna take what's mine. They busy faking and telling me lies. Now I watch out for the snakes. Watch out for the snakes, yeah. Watch out for the snakes. Watch out for the snakes, yeah. Watch out for the copying what I do every time. They wanna take what's mine. They busy faking and telling me lies. Now I watch out for the snakes. You've been so focused on me, damn, I think you forgot about you. Feel like the goat, I'm surrounded by sheep. Damn, you've been busy watching me move, paying no mind, staying online. If you've been wondering, I'm doing fine. Made a hundred fifty in a year, I'm only twenty-two, so don't pay me your time. Back with a track and I've been moving up. I'm a bachelor, but you know I've been getting love. And I'm back, I'm a rap when my life getting tough. I'm a master the craft and I never give it up. I put in time, I earned the shine, I worked it out, I made it mine and fell in line. And I came a long way, not the wrong way. Know that one day I'll be big as Kanye. I seen all the signs, I seen all the signs. They've been telling lies, they've been telling lies. Watching how I move, watching how I move. I've been keeping track now. Watch out for the snakes. Watch out for the snakes, yeah. Watch out for the snakes. Watch out for the snakes, yeah. Watch out for the copying what I